Jak mogłeś tak spalić moją najlepszą patelnię? Ja już nie mam na ciebie słów.
Hm. Książek nie czytasz? To i słownictwo ubogie.
Masz. Przynieś. Przynieś.
To nie tak! Tak tego psa nie nauczysz. On tego nie zrobi.
Na początku, kochany, z tobą też mi się nie udawało.
<laughs> Ale heca, wracam właśnie od sąsiada z garażu. Wiesz, czego się dowiedziałem?
A niby skąd ja mam to wiedzieć?
No tak. Ten sąsiad z klatki obok, z podwójki. Spał już ze wszystkimi kobietami w bloku. Tylko sąsiad mi powiedział, że oprócz jednej. Nie kumam.
To pewnie chodzi o tą starszą panią obok. Widziałeś dziś w oceanarium tego wieloryba? No ciągle wytrzeszczał gały na mnie.
A co ty się mu dziwisz? Ja na jego miejscu dosłownie to samo bym robił. Zapewne zastanawiał się, jak stamtąd uciekłaś.
Robiłam pranie i w spodniach naszego syna znalazłam resztki tytoniu. Chyba zaczyna podpalać.
No i co w związku z tym?
No to, że ty zacząłeś palić w piątej klasie, to nic go nie usprawiedliwia.
Ale co ty się mnie czepiasz? Ja miałem wtedy osiemnaście lat.
Tato, kim w ogóle jest mężczyzna?
Mężczyzna to taka osoba, która dba o byt rodziny, jest stanowcza i podejmuje kluczowe decyzje w domu.
Jak dorosnę, to też bym chciał zostać mężczyzną, takim jak mama.
Zobacz, jaki ty masz bebzun od tego picia.
To nie byle co. To z wyższej półki.
A że tak zapytam, od żywca czy od tyskiego?
<laughs> Pod brzuchem mam kran. Jak chcesz, możesz spróbować.
Chyba kranik. Czyżbyś miał dziś w nocy zły sen?
<laughs> Czemu?
No krzyczałeś, że masz mnie dość. I masz dość mojej mamy, bo ciągle się wtrąca. I że jak nie przestanie, to weźmiesz ze mną rozwód.
Ej, ale ja wtedy nie spałem.
Proszę, znowu? Gdzie masz wypłatę? A może już całą przepiłeś?
Czekaj, kochanie moje najdroższe. Mam dla ciebie coś lepszego.
Kupiłeś mi błyskotkę? A może kwiaty? Dawaj.
<laughs> Zgadza się. Patrz. Ja.